Najgorsza cecha nas, Niemców, być może jest to, że każdy z nas jest policjantem, bez munduru nawet. Czyli chodzimy po ulicach i sprawdzamy naszych sąsiadów, donosimy na policję.
Aha.
E, kiedyś polski znajomy z Gdyni mi mówił, że w Polsce też donoszą.
Tak jest.
I to na gwałt, na, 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 jak się mówi, na siłę.
Mhm.
Nie, na, na, na umór.
Mhm. Nag- nagminnie. Okej, dobra, może tak być, tak.
Na, gmi, na gminę. Pięknie. Um, tylko że w Polsce podobno jak donoszą, to nie podają swojego nazwiska, czyli anonimowo. A w Niemczech w świetle prawa jeszcze się podpisze doktor coś tam Schneider, e, bo jest dumny z siebie.
Aha.
E, na przykład, że sąsiad je, jechał ze światłami przeciwmgielnymi, ale nie było mgły.
Miel- mgielnymi, tak. Aha. Okej.
E, albo, że jadę rowerem, ktoś wchodzi w moją ścieżkę rowerową, to niemiecki rowerzysta zsiada rower, z roweru i poucza tego pieszego, że tu jest ścieżka moja, a ty wracaj tam.
Mhm.
Okej, a teraz chodzi o polskie cechy najgorsze.
Mhm.
Um, nerwowość.